Dzień dobry Państwu, witam serdecznie dziennikarzy na konferencji prasowej po meczu Jagiellonia Białystok - Śląsk Wrocław. Witam trenerów, trener Śląska Ryszard Tarasiewicz i trener Jagiellonii Michał Probierz. Prośba do obu trenerów o podsumowanie i ocenę dzisiejszego meczu. Jako pierwszy trener gości Ryszard Tarasiewicz.
W pierwszej kolejności gratuluję zwycięstwa Jagiellonii. Myślę, że popełniliśmy dwa błędy indywidualne, brak zdecydowania w odbiorze piłki kosztowały nas zwycięstwo. Także na pewno wiedzieliśmy, że Jagiellonia jest mocnym zespołem, szczególnie u siebie, co potwierdziła od dłuższego czasu. Myślę, że mecz mógłby się inaczej ułożyć, aczkolwiek nikt tego nie może być pewien do końca. Uważam, że był ewidentny rzut karny na Sebastianie Dudku. Także oprócz tego nie można mieć pretensji do sędziego, ale coś takiego ewidentnego to powinno się widzieć, tym bardziej, że z tego, co mi się wydaje, to jest chyba sędzia międzynarodowy. Jeszcze raz gratulacje dla trenera Jagiellonii za zwycięstwo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i trener Jagiellonii Michał Probierz.
No było widać w ostatnich spotkaniach, że Śląsk generalnie prawie miał komplet punktów, bo gdyby nie przypadkowa strata punktów w Warszawie, to przyjechałby tu z kompletem punktów i wiedzieliśmy, że będzie to bardzo trudne spotkanie. Cieszę się, że moi zawodnicy bardzo dobrze się zaprezentowali na tle dobrze przygotowanego zespołu i potrafiliśmy zdobyć bramkę, a później bardzo mądrze wybijać Śląsk. Udało się wyeliminować ich atuty i to jest dla mnie bardzo istotne. A teraz generalnie chwilę się pocieszymy i dzisiaj przeanalizujemy jeszcze te spotkanie z trenerami, a od jutra już myślimy tylko o Wiśle Kraków, bo na razie niby punktów mamy, ale na razie ich nie mamy. Także to jest dla nas najważniejsze, że zespół się bardzo dobrze zaprezentował. I jeszcze raz podkreślę, że był to naprawdę wymagający mecz i tempo było meczu też bardzo dobre jak na nasze warunki. I oby takich meczy i takich zespołów grających w piłkę było jak najwięcej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za opinię i poproszę o pytania. Jeżeli pytań nie ma, wypada mi tylko podziękować i zaprosić na kolejny mecz Jagiellonii. Dziękuję.